Jeśli masz więcej niż trzydzieści lat i słyszysz nazwę Baleno, to najprawdopodobniej przed oczami staje Ci ten obraz. Brrr. To było pierwsze podejście Suzuki do stworzenia globalnego, kompaktowego samochodu. Dziś globalne Baleno wygląda tak i plasuje się w segmencie B.
Baleno w wersji koncepcyjnej pojawiło się na targach w Genewie w dwa tysiące piętnastym roku jako model i K dwa. Pół roku później wersja produkcyjna zadebiutowała na targach we Frankfurcie. Ciekawostką jest zastosowanie napędu hybrydowego Dualjet S H V S.
Gdybyście się zastanawiali, po co w niektórych samochodach plastikowe pokrywy silnika, to właśnie po to, żeby nie oglądać czegoś takiego. To jest silnik jeden dwa Dualjet S H V S. W całej swojej okazałości S H V S, czyli hybryda. Skrót S H V S oznacza Smart Hybrid Vehicle by Suzuki, czyli inteligentny pojazd hybrydowy Suzuki i lepiej było tego nie wiedzieć, prawda?
S H V S to nie klasyczna hybryda jak w Toyocie Prius, ale w najlepszym wypadku znany z Formuły jeden KERS. To znaczy energia kinetyczna odzyskiwana podczas hamowania lub toczenia się przechowywana jest w akumulatorach, na których siedzę, a potem wykorzystywana w czasie postoju do zasilania klimatyzacji i innych systemów pokładowych, a potem wspomagania silnika podczas ruszania i przy ostrym dodawaniu gazu. Ale w żadnym momencie samochód nie jest napędzany wyłącznie energią elektryczną.
Jeśli spodziewacie się znacząco lepszych osiągów, to zawiedziecie się. Moc bez zmian dziewięćdziesiąt koni mechanicznych z hybrydą i bez. Moment obrotowy sto dwadzieścia niutonometrów z hybrydą i bez. Czas od zera do setki dwanaście i trzy dziesiąte sekundy z hybrydą i bez. I gdzie jest szósty bieg? Nie ma szóstego biegu, jest tylko pięć biegów. Zużycie paliwa? Ha! I tu jest różnica. Zwykły Dualjet jeden dwa zużywa cztery i dwie dziesiąte litra na setkę w cyklu mieszanym, a S H V S cztery litry na setkę. W cyklu miejskim różnica to nawet sześć dziesiątych litra na sto kilometrów. To znaczy, że przy jeździe miejskiej różnica w cenie zwróci się po niecałych trzystu tysiącach kilometrów. Różnica w cenie jest nieistotna nawet z punktu widzenia krajów takich jak Wielka Brytania, bo obie wersje silnikowe emitują poniżej stu gramów C O dwa na kilometr, więc i tak są zwolnione z podatku drogowego, ale oba emitują też więcej niż siedemdziesiąt pięć gramów dwutlenku węgla na kilometr, więc za wjazd do Londynu i tak trzeba będzie zapłacić jedenaście i pół funta dziennie. Pomyśl o tym, zanim zaczniesz narzekać na ceny parkowania w Polsce.
Realnie Suzuki Baleno S H V S zużywa około pięciu litrów na setkę w cyklu mieszanym, to znaczy nie udało mi się zejść poniżej pięciu i dwóch dziesiątych litra, ale po wskazaniach komputera pokładowego widzę, że przy jeździe ze stałą prędkością około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę da się osiągnąć wyniki obiecywane przez producenta, więc przynajmniej jest to auto oszczędne. Jeśli oczekujesz mocy i szybkości, to musisz zapłacić jeszcze więcej za litrowego booster jeta, który zużywa więcej paliwa i emituje więcej C O dwa niż dualjet, ale zyskujesz ponad jedną sekundę w sprincie od zera do setki. Jeśli mam być szczery, nie warto.
Skoro mowa o pieniądzach, to testowy egzemplarz kosztuje sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych, a wersja bez tej nieszczęsnej hybrydy niecałe pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Porównywalnie wyposażona Skoda Fabia kosztuje sześćdziesiąt osiem tysięcy, a Baleno ma większy bagażnik i więcej miejsca wewnątrz. Z drugiej strony Fabia oferuje większe możliwości personalizacji i ma moim zdaniem lepiej wykonane wnętrze, w którym nie skrzypią fotele. Nie wiem, czy słyszycie, ale przy każdym moim ruchu ten fotel skrzypi. E, nie muszę się oczywiście tak ruszać, wystarczy, że przejadę przez jakieś nierówności i on będzie skrzypiał. Jeśli chcesz większy samochód za niewiele większe pieniądze, to Fiat Tipo w topowej wersji z kamerą cofania i nawigacją kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy złotych z silnikiem jeden cztery porównywalnym do tego w Suzuki. Tylko nadal na Fiata Tipo trzeba długo czekać.
W ogóle na tle Fabii i Tipo wnętrze Baleno, mimo dużego wyświetlacza systemu inforozrywki, przypomina mi samochody z lat osiemdziesiątych, te tańsze. Niby wszystko jest na miejscu, ale nie mam przyjemności tu przebywać. Samochód sprawnie porusza się po mieście, po prostych drogach jakoś sobie radzi, ale kręta droga to wróg Baleno.
Po pierwsze, trzeba mocno skręcić kierownicą, żeby samochód w ogóle zaczął zmieniać kierunek jazdy. Po drugie, ponieważ zwykle jestem już za daleko, za głęboko w zakręcie, zaczynam hamować i skręcać kierownicą jeszcze bardziej, co sprawia, że auto bardzo się przechyla. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli prowadzisz Baleno i widzisz zakręt, zdejmij nogę z gazu wcześniej i pokonaj tę niewyobrażalną przeszkodę znacznie wolniej, niż wydaje Ci się to możliwe.
Poza tym kierownica nie wraca do punktu wyjściowego, co może być zabawnym sposobem na wystraszenie pasażera lub wmówienie mu, że auto samo się prowadzi. Ale w codziennym użyciu jest utrudnieniem.
Kolejna przeszkoda to nierówności. Mimo że Baleno ma stosunkowo miękkie zawieszenie, to tłumienie nierówności nie jest jego mocną stroną. Dojazd do domu na moją testową drogę wymaga przejechania około kilometra po nierównej, dziurawej drodze asfaltowej, która od lat domaga się remontu, ale ponieważ w okolicy są same budowy i inne remonty, to nikt nie chce tej drogi remontować, bo przecież i tak ciężarówki wszystko rozjadą. W każdym razie po tej drodze, po tym odcinku jeżdżę często najróżniejszymi samochodami. Od mojej Mazdy M X pięć, która, umówmy się, nie uchodzi za najbardziej komfortowy samochód na ziemi, po Mercedesy i Rolls-Royce'y. I wiecie co? Baleno na tym odcinku jest jednym z najgorzej radzących sobie samochodów. Na pewno jest w nim mniej komfortowo niż w mojej Mazdzie M X pięć.
Przynajmniej jest osłona pod silnikiem, więc w drodze na działkę najwyżej zgubisz kawałek plastiku, ale może niczego więcej nie uszkodzisz.
To, co udało się w Baleno, jest w nim sporo miejsca, deska rozdzielcza jest prosta, system nawigacji jest niezły, chociaż nie można w nim ustawić celu, kiedy samochód jest w ruchu. Niby tak jest bezpieczniej, ale co jeśli jestem na autostradzie, pośrodku drogi, przecież nie zatrzymam się, a muszę zmienić cel, a najbliższy M O P jest dopiero po zjeździe, którego szukam.
Plus za uchwyty na napoje i półkę na drobiazgi, ale schowek po stronie pasażera jest niewielki, a w podłokietniku wręcz miniaturowy. Plus za adaptacyjny tempomat. W tej klasie niewiele samochodów może pochwalić się takim wyposażeniem. Za to system ostrzegania przed kolizją jest ewidentnie nastawiony na emerytów, bo nawet w mniej czułym ustawieniu reaguje moim zdaniem za wcześnie i w złych sytuacjach.
Zdarzało mi się, że system włączał się przy powolnym toczeniu do skrzyżowania, kiedy do poprzedzającego samochodu miałem jeszcze mnóstwo miejsca. Poza tym Baleno na zakrętach czasem wykrywa latarnie i myśli, że to samochody, które jadą przede mną. Dźwięk ostrzegawczy jest tak głośny i pojawia się w tak nieoczekiwanych momentach, że może przyprawić o palpitację serca.
Na szczęście system Brake Radar Support pojawia się dopiero w wersjach Premium Plus i Elegance, więc kup tańszą wersję i korzystaj z własnej nawigacji. Widoczność jest niezła, ale we wstecznym lusterku widzę jakieś zakrzywienie tylnej szyby, więc jadący z daleka pojazd jest zniekształcony. Nadal go widzę, ale to zniekształcenie jest irytujące. Kolejna dobra wiadomość to mnóstwo miejsca z tyłu. Jasne, nie ma podłokietnika, ale dzielona kanapa w proporcjach sześćdziesiąt na czterdzieści dostępna jest już od wersji premium, a dzięki podwójnej podłodze w bagażniku udało się stworzyć prawie płaską przestrzeń ładunkową. Prawie, bo facet z miarką poszedł akurat na obiad i projekt oddawano do produkcji z tym niewielkim skokiem, który sprawi, że wsuwanie do bagażnika cięższych przedmiotów będzie wymagało pomocy drugiej osoby. Brawo! W trzystupięćdziesięciopięciolitrowym bagażniku jest solidna podwójna podłoga. Tak solidna i wymierzona, że opuszczenie jej na dno wymaga trochę praktyki, ale bez problemu udało mi się ją złożyć i wsunąć za tylne oparcia. Pod dolną wykładziną znajduje się zestaw naprawczy. Za koło zapasowe Suzuki każe sobie zapłacić ponad sześćset złotych, więc zastanów się, czy na pewno jest Ci potrzebne.
Na stronie internetowej poświęconej Baleno Suzuki mówi o przestrzeni i stylu, ekologii i osiągach, rozsądku i emocjach. Podpisuje się pod połową z tych stwierdzeń, to znaczy Baleno ma obszerne wnętrze, jest w miarę oszczędne i rozsądne. Powiedzmy, że styl jest dyskusyjny jak chromowany spoiler, ale osiągów i emocji w tym samochodzie brakuje.
A na co Ty zwracasz uwagę, wybierając samochód? Styl, osiągi, emocje, a może liczą się cena i walory praktyczne? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, oceniaj, subskrybuj i dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.